Tango, część pierwsza. Ja jestem Maciek Wojcieszuk, zapraszam na mój kanał, zachęcam do zakupu mojego podręcznika, znajdziesz go na Allegro. Dostałem prośbę o tango, więc proszę bardzo, podstawowy rytm do tango. Tu jest już nieco trudniej, bo wchodzi nam temat tremola, a tremolo na werblu to jest temat na całą długą lekcję, ale spróbujmy sobie to ugryźć w prosty sposób. Najpierw zagraj prawa, lewa, prawa, prawa. Jeżeli to masz, dołóż jeszcze jedną szesnastkę na końcu, lewą ręką. I teraz ten rytm jako pierwszy rytm do tanga pograj sobie w kółko. Raz, dwa, trzy, cztery. A żeby zrobić cały ten rytm, to na końcu taktu musimy wsadzić tremolo. Tylko to już trudny temat, tak jak mówiłem. Więc spróbuj sobie ze mną ze słuchu, ale jeżeli nie idzie, to obadaj jakieś inne lekcje na tremolo. Ja też nagram swoją, ale potrzebuję trochę czasu. Czyli tak. Dzięki, dajcie znaka w komentarzu, jak wyszło, mile widziane wszelkie sugestie. Siema!